Okej, Kuba. Ostatnia iteracja zakończyła się wielkim sukcesem, dokładnie odchodziło. Teraz klient chciałby dodać coś nowego. Zobacz, możemy w naszej skrzyni zmienić sobie tryby. Możemy jechać w trybie ekonomicznym, który jest nastawiony na to, żeby jak najmniej spalać. W naszym symulatorze, który programie będzie chodziło tylko o to, że moment, w którym zmieniają się biegi, będzie inny. Czyli już przy dosyć niskich obrotach skrzynia będzie wrzucała następne biegi. Takim przyciskiem będziemy mogli sobie zmienić tryb sportowy, sportowy plus. I zobacz, co się dzieje. W trybie sport dodajemy gazu, skrzynia pozwala silnikowi wejść na wyższe obroty. W trybie Sport Plus na jeszcze wyższe i jeszcze dłużej na nich zostaje. A na trybie ekonomicznym dzieje się coś takiego, że jak tylko dodaję lekko gazu, już wrzuca następny bieg. To jest chyba proste. I teraz dostaliśmy od klienta taką tabelkę w Excelu, w której będziesz miał rozpisane, na którym trybie, przy jakich obrotach należy zmienić bieg. Albo innymi słowy, jaki przedział obrotów silnika jest dozwolony w danym trybie na danym biegu. Także proste, ja Ci wysyłam już tą tabelkę mailem, sobie tam dodaj do Jiry, czy co tam lubisz i działamy. Na razie.